Mamy nowe ćwiczenie, prawo Kirchhoffa. Jak mówiłem, możemy obliczyć, chcemy obliczyć prądy płynące w gałęziach. Najpierw musimy wybrać dowolny kierunek prądów, to jest załóżmy I1, to jest I2, to jest I3 i wnioskujemy spadki napięcia na różnych rezystorów. Jeżeli prąd płynie tak, to jest VR1, VR2, VR3 i pierwszy na ten węzeł możemy pisać, że I1 to jest I2 plus I3. Drugie to oczko możemy pisać, najpierw musimy określać kierunek przechodzenia przez oczko. Jeżeli poruszamy się zgodnie z ruchem wskazówek zegarka, dobrze, tak, i tu tak samo, tak. Jak mówiłem, jeżeli przechodzimy przez niego od minusa do plusa, przyjmujemy wartość dodatnią. Jeżeli od plusa do minusa, przyjmujemy wartość ujemną. Dobrze, to znaczy tu od minusa do plusa piszemy plus V1, tu od plusa do minusa minus VR1, minus VR2. Tu będzie od minusa do plusa piszemy plus V2 minus VR3 równa się 0. To znaczy V1 plus V2 równa się wszystkie tych R1 razy I1 plus R2 razy I2 i plus R3 razy I1. To znaczy R1 plus R3 razy I1 plus R2 razy I2. To znaczy mamy V1 plus V2 to jest 30 równa się R1 plus R3, R1 plus R3 to jest 16 I1 plus R2, R2 4 I2. To znaczy tu piszemy 30 równa się 16 I1 plus 4 I2. Dobrze, drugą stronę.
Drugie oczko, spadek napięcia tu będzie tak. To jest VR4, VR5, VR6 i VR2. Tak samo ruszamy w kierunku wskazówek zegarka. Tu będzie od plusa do minusa minus V2, od minusa do plusa piszemy plus VR2, minus VR4, minus VR5, minus V3, minus VR6 równa się 0. Minus V2, minus V3 plus R2 i 2 minus R4 i 3 minus R5 i 3 minus R6 i 3 równa się 0. To znaczy minus V2 plus minus V2 minus V3 równa się R4 plus R5 plus R6 i 3 idą w tamtą stronę z plusem minus R2 i 2. To znaczy minus V2 minus 15, V2 minus V3, R4 to jest 2, tu jest 6 i tu 8, 16 i 3, 16 i 3 minus R2, R2 ile? 4 i 2. To znaczy minus 15 równa się 16 i 3 możemy zamienić do i 3 to jest i1 minus i2, 16 i 1 minus i2 minus 4 i 2, to znaczy minus 15 równa się 16 i 1 minus 20 i 2. To znaczy minus 15 równa się 16 i 1 minus 20 i 2, tak? No i dobrze. I teraz, jeżeli odejmujemy, tu będziemy mieli to minus to będzie 45 równa się 0, to minus to będzie plus 24 i 2 i 2 będzie 45 przez 24 i to jest 1,875 amper. Używając jeden z tych możemy obliczyć 30 minus 16 i 1 równa się 4 i 2. I 2 jest tyle. To znaczy 30 minus 16 razy 1,875 przez 4 równa się i 2. Dobrze, razy 16 to jest 30 minus 30, to znaczy i2 jest 0. Ciekawe. Tak, i2 jest 0 i i3 będzie równo i1. I3 jest równo i1. To znaczy, że napięcie dokładne, napięcie tu jest, jeżeli prąd jest 0, to znaczy jest równo V2, to znaczy jest V2 minus VR2, to znaczy napięcie jest na R2 jest 0, to znaczy mamy I2 jest 0. I tyle miałem do powiedzenia. Pamiętajcie, że prąd płynie tu 0 i 1 będzie równo i3. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo.